Z dekoderów Orange. Zobaczycie, jak między innymi utworzyć listę ulubionych kanałów, czy zrestartować dekoder. Zaczynajmy! Na początek trochę teorii o technologii i naszych dekoderach. Dekodery Sagemcom U H D osiemdziesiąt osiem i U H D osiemdziesiąt umożliwiają odbiór programów w technologii kablowej i satelitarnej. W obu przypadkach Teraz kilka słów o liście kanałów telewizyjnych. W jednej i drugiej technologii, kablowej i satelitarnej, nie można zmienić kolejności kanałów. Jeżeli wciśniesz strzałkę w lewo lub w prawo, zobaczysz, że kanały są posortowane tematycznie, na przykład info, rozrywka, sport. Możesz też utworzyć swoją listę kanałów. Wejdź w moje konto, moje ustawienia, kanały ulubione i wybierz tylko te kanały, które chcesz oglądać. Zostaną one dodane do listy i będziesz mógł się przełączać tylko pomiędzy nimi. A co zrobić, kiedy dekoder zawiesza się lub po prostu wolno reaguje na polecenia pilota? Najpierw wykonajcie restart dekodera, czyli odłączcie go na chwilę od zasilania, a jeżeli problem będzie się powtarzał, zresetujcie go do ustawień fabrycznych.
Bebiko dwa posiada pozytywną opinię Centrum Zdrowia Dziecka.